Natalia Kukulska, ceniona piosenkarka i postać szeroko rozpoznawalna na polskiej scenie muzycznej, przedstawiła swoim fanom zaskakującą nowinę, która stała się tematem porannych rozmów. Mimo że ostatni czas przyniósł jej serię wyzwań, zwłaszcza związanych z długotrwałą budową domu, artystka nie pozwoliła, by te przeszkody zepsuły jej nastrój w dniu urodzin. Zamiast skupiać się na trudnościach, Kukulska postanowiła świętować, dzieląc się z fanami wyjątkowym prezentem, jaki otrzymała od bliskiej osoby. W dniu swoich 48 urodzin, Kukulska zdecydowała się na odważny krok, zmieniła fryzurę, co ogłosiła w swoim poście na Instagramie: "Miejmy to za sobą. Tak ścięłam je. Tylko proszę bez ogólnopolskich dyskusji, to tylko włosy. Tym razem nie tylko chciałam, ale i musiałam. Lekko mi i już wiosennie." To wyznanie, choć dotyczy z pozoru błahej kwestii, jaką jest zmiana fryzury, dla artystki miało głębsze znaczenie, symbolizując odnowę i nowy rozdział. Ale to nie koniec niespodzianek. Z okazji urodzin, Natalia otrzymała od swojego dobrego znajomego i zarazem menedżera, Pawła Talagi, sentymentalny filmik, który wywołał u niej burzę pozytywnych emocji. Kochani, dziękuję za wszystkie życzenia i ciepłe myśli kierowane do mnie w dniu urodzin. To żaden konkurs. Kto lepiej, ciekawiej czy piękniej. No ale sami zobaczcie, jest coś bezkonkurencyjnego. Niezawodny most. Faithful. Repertuar i pomysły mu się nie kończą. Leżałam ze śmiechu, podzieliła się radosnymi wrażeniami z fanami. Te osobiste momenty, ujawnione przez Kukulską, ukazują jej bliskie i ciepłe relacje z osobami z najbliższego otoczenia, a także jej umiejętność znajdowania radości i światła nawet w mniej łaskawych okresach życia. Świętowanie urodzin w tak pozytywny sposób przypomina o znaczeniu bliskości, humoru i lekkości, nawet gdy codzienność przynosi wyzwania. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.